Pracodawcy zaczęli szukać alternatywnych rozwiązań i zdecydowanie takim alternatywnym rozwiązaniem jest edukowanie swoich pracowników, w jaki sposób budżetem można zarządzać. Panie Areczku, zarząd dostanie podwyżkę, a pan, panie Areczku, pan dostanie szkolenie, jak z tą gówno płacą nie umrzeć. Ja na przykład się przejmuję tym, czy chcecie, czy chcecie zadonatować, czy chcecie zasubskrybować ten kanał, czy chcecie dołączyć do patronów na Patronite, ale ja jestem biedokiem. Zdajemy sobie sprawę z tego, że to jest przynajmniej w części ragebait. Aczkolwiek nie wszystkie te artykuły są ragebaitem. I to jest ten moment, w którym to się robi straszne. Jestem dyrektorem w korpo. Jeszcze cztery lata temu jeździliśmy na Majorkę. W tym roku będzie Grodzisk Mazowiecki. Nie zarabiamy mniej. Żona nawet ostatnio dostała podwyżkę, ale koszty utrzymania w mieście są dziś tak wysokie, że niemożliwe jest życie na takiej stopie jak jeszcze kilka lat temu. Po prostu trzeba zacisnąć pasa. No i zrezygnować na przykład z prywatnej szkoły dla naszych dzieci. Roczny koszt to jakieś kilkadziesiąt tysięcy złotych. Menedżerom jest dziś wstyd, no bo jak mówić o tym, że jesteśmy na kierowniczym stanowisku i zarabiamy dużo więcej niż pracownik szeregowy czy inni ludzie, ale nie żyjemy <laughs> już tak jak kiedyś. Krzysiek jest dyrektorem w dużej korporacji. Boleśnie odczuł skutki inflacji i wzrost rat kredytu. Ciężko jest zrezygnować z nawyków, z pewnego poziomu życia, mówi Krzysiek. Co tu dużo mówić, trochę wstyd przed rodziną, że trzeba jednak zacisnąć pasa. Krzysztof pracuje w dużej zagranicznej korporacji na kierowniczym stanowisku. Zarabia kilkanaście tysięcy miesięcznie, ma żonę, dwójkę dzieci i kredyt na duże mieszkanie w pięknej kamienicy w willowej dzielnicy miasta. To mieszkanie to było nasze marzenie. Jest dwupiętrowe z wyjściem do ogródka, w którym nasze córki przebywają właściwie non-stop od momentu, w którym zrobi się cieplej do późnej jesieni. <laughs> Traktujemy nasze córki jak psy. Oboje z żoną <laughs> mamy stabilne zatrudnienie, no i pracujemy w takich branżach, że nie baliśmy się utraty pracy, nawet jak przyszła pandemia, ale dużym zaskoczeniem była dla nas wojna i inflacja. I fakt, że rata kredytu wzrosła nam prawie dwukrotnie. Krzysiek totalnie istnieje, nie? Proszę tego nie podważać. Jeszcze cztery lata temu Krzysiek jeździł z rodziną na wakacje dwa razy w roku. Czasem na Majorkę, czasem w Alpy do Szwajcarii. Jego dzieci chodziły do prywatnych szkół, miały prywatne lekcje gry w tenisa, a w tygodniu z zajęć odbierała je opiekunka. Żona Krzyśka wspierała finansowo swoich rodziców, angażowała się w pomoc finansową dla osób w trudnej sytuacji materialnej. Dziś mówi, że skupia się przede wszystkim na swojej rodzinie, bo przyszłość jest niepewna. Co takiego się wydarzyło? Nie zarabiamy mniej. Ja utrzymałem stanowisko, żona nawet ostatnio dostała podwyżkę. Ale koszty utrzymania w mieście są dziś tak wysokie, że niemożliwe jest życie na takiej stopie jak lata temu. No i musieliśmy zrezygnować z prywatnej szkoły dla naszych dzieci. Roczny koszt to jakieś kilkadziesiąt tysięcy złotych. Wybuch wojny w Ukrainie, pandemia, inflacja, wszystko spowodowało, że rzeczywiście... Zobaczcie, jak pięknie S E O się tutaj klika. Cała ta linijka, którą tu widzicie, to ona jest po to, żeby to się lepiej w Google pozycjonowało, nie? Nawet gdyby Krzysiek istniał, to prawdopodobnie powiedziałby coś w stylu: nasza dzisiejsza sytuacja jest taka, ale nasza dzisiejsza sytuacja W Google się wyszukuje dużo gorzej niż inflacja, pandemia i wojna w Ukrainie, więc trzeba je wrzucić do artykułu, dzięki czemu artykuł będzie częściej w Google'u, nie? Mocno odczuliśmy kryzys w swoich portfelach, mówi edukatorka budżetu domowego Izabela Kulesza. Kto jest edukatorka budżetu domowego? To jest osoba, która ci tłumaczy, dlaczego jak kupiłeś sobie cukierki, to jesteś gównianym człowiekiem i to dlatego żyjesz w ruinie, nie? Jedna z firm, która zapewnia obsługę psychologiczną dużych korporacji, przyznała, że dziewięćdziesiąt procent zgłoszeń na infolinii dotyczyło właśnie strachu i lęku o budżet domowy, o finanse. Był wstyd i strach przed tym, że te budżety pierwszy raz od jakiegoś czasu się nie spinają. W dużej mierze dotyczyły one kadry kierowniczej. Polska doświadcza epidemii smutnych kierowników. Gdyby tylko istniała jakaś instytucja, którą można w firmie złożyć, żeby jednak szef nie dawał porad psychologicznych, tylko podwyżkę. Jak ona ma... Jak się, ta, jak się te organizacje nazywają? Ma to na końcu języka. Chciałbym, zastanawiam, zastanawiam się też, jakiego symbolu zazwyczaj używają, żeby pokazać, że walczą razem wszyscy. Nie, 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 muszę wymyślić jakiś pomysł. Wiadomo, wcześniej mieliśmy więcej, zarabialiśmy na wyższą zdolność kredytową. Kiedy <laughs> wzrosły stopy procentowe, automatycznie te raty kredytu poszły bardzo do góry. Jeśli ktoś spłacał miesięcznie trzy tysiące czterysta złotych, zwróćcie uwagę też, że to jest tak dobrze napisane, że miesięcznie jest po obu stronach tej kwoty. Więc jeśli ktoś spłacał miesięcznie trzy tysiące czterysta miesięcznie, a ta rata się podwoiła, to dzisiaj jest praktycznie o te trzy tysiące czterysta w plecy. Bo tak działa inflacja. Jest to spora kwota nawet dla osób, które są zamożne. Ta, tak? Na, nawet dla zamożnych osób? Kurwa, ciekawe, no. Ile z was mówi, o chuj, <laughs> kilka tysięcy mniej w portfelu? To ja jestem... Jakbym miał kilka tysięcy złotych mniej w portfelu, to nie miałbym za co żyć, nie? To nie byłby problem na zasadzie żegnaj Majorko, nie? Tylko żegnaj życie, nie? Żegnaj posiłki codziennie. Często tu nie chodzi tylko o jeden kredyt na mieszkanie, ale na przykład na dwa <laughs> mieszkania albo auto. To mi się ekstremalnie kojarzy z szukaniem mieszkania w ubiegłym roku. Koleś nam powiedział, że on nie może nam zejść tam chyba, nie wiem, stówę czy dwie stówy na koszcie mieszkania. I my byliśmy średnio przekonani do tego mieszkania i koleś nam powiedział tak, on nie może zejść do tych dwóch osiemset, bo jego rata kredytu na to mieszkanie, które nam wynajmuje, jest większa. I on musi co najmniej na zero wyjść na tej racie kredytu, nie? Ja takie, mo- może musisz, ale ja ci tyle płacić nie zamierzam, mordo, nie? I tutaj się pojawia problem, no bo też takie osoby też... Jezus, kto to kurwa pisał? Też takie osoby też? Ja mam wrażenie, że nie tylko Krzysztof nie istnieje, ale też autor tego artykułu. No bo też takie osoby też chcą swoje pieniądze inwestować, kupować nieruchomości na wynajem. A nie zawsze zarobek z wynajmu w dzisiejszych realiach ratę kredytu pokry... Ojojoj! <laughs> Też nie każdy najemca nagle się zgodzi, żeby dwa razy więcej płacić za wynajem mieszkania, bo zmieniła się...
<laughs> Tak, jestem całkiem pewien, że, że nie każdy najemca powie, okej, okay, od jutra płacę dwa razy więcej. Pewnie są tacy, ale nie za dużo. Z pięciu się może znajdzie, ale sześciu to już nie. Prywatna edukacja dzieci czy jakieś dodatkowe zajęcia to wszystko są rzeczy, z których trzeba wtedy zrezygnować, tłumaczy Izabela Kulesza. Okazuje się też, niemożliwe jest utrzymanie dawnego standardu życia. Przy takim uderzeniu obuchem w łeb w pierwszym i drugim miesiącu dopiero z czasem zaczynamy rozumieć, że to nie jest chwilowe, tylko rzeczywiście trochę potrwa. No i chuj po Bentleyu, nie? Osoba w takiej sytuacji w końcu dojrzewa do tego, że jej rzeczywistość się zmieniła. Zdecydowanie trudniejszy jest wtedy wstyd, że już mnie nie stać. No bo kończą mi się wyjścia na miasto, mówi edukatorka finansowa. Nie zwracam już takiej uwagi na jakość, ale bardziej na cenę. Kończą się drogie ciuchy i wycieczki zagraniczne, a wtedy już nie pochwalimy się znajomym na Instagramie, że wyjeżdżamy. Nie dzielimy się tym chętnie, że nagle zaczyna nam brakować pieniędzy. No bo jak mówić o tym, że jesteśmy na stanowisku menedżerskim i zarabiamy dużo więcej niż szeregowy pracownik, czy inni ludzie, ale nie żyjemy już tak jak kiedyś. Tak naprawdę nikt by w życiu nie <laughs> przewidział, że przyjdzie pandemia, że wybuchnie tak blisko wojna, że dotkliwie to, to odczujemy u siebie tutaj w Polsce. Widzicie? Znowu S E O ciężko pracuje, nie? Więc czynników jest tutaj na, takich naprawdę dużo, ale mam wrażenie, że świadomość pracodawców w tym zakresie wzrasta. Dziś nie każda instytucja może pozwolić sobie na podwyżki, żeby chociaż zniwelować ten ból inflacji. Tak. Tak, pracodawcy są zazwyczaj tymi, którzy nie są w stanie udźwignąć kosztów. Pracownicy za to? No cóż, pracodawcy zaczęli szukać alternatywnych rozwiązań i zdecydowanie takim alternatywnym rozwiązaniem jest edukowanie swoich pracowników, w jaki sposób budżetem można zarządzać. Panie Areczku, zarząd dostanie podwyżkę, a pan, panie Areczku, pan dostanie szkolenie, jak z tą gówno płacą nie umrzeć. Czyli właśnie w taki sposób, jak znaleźć swoje dziury w budżecie, jak ograniczyć te nieuświadomione wydatki, bo jest ogromna przepaść między tym, co mi się wydaje na temat kosztów utrzymania, a jaki jest stan faktyczny. Dziś na przykład zamiast premii szef zafunduje nam kurs zarządzania domowym budżetem i zainteresowanie takimi szkoleniami jest naprawdę spore. Jest ono kierowane oczywiście do wszystkich pracowników, ale ci z kadry kierowniczej, dyrektorskiej czy menedżerskiej też się nim interesują. To kompleksowa oferta dla wszystkich i rzeczywiście to zainteresowanie jest coraz większe i tych uczestników też jest na moich spotkaniach coraz więcej. Więcej rozmawiam z pracodawcami, daję im gwarancję, że po moich warsztatach pracownicy znajdą w, w ramach swoich własnych obecnych budżetów dużo wyższe środki niż planowana podwyżka od firmy. Po co nam kurwa związki zawodowe? Przecież pracodawcy tak bardzo o nas dbają, no. Dziś podwyżka, na którą można liczyć, to naj, najwyżej pięćset złotych w dużych przedsiębiorstwach, bo wiadomo, że to jest ogromny i stały dożywotni koszt po stronie pracodawcy. Jeśli pracownik nie jest przygotowany odpowiednio, czyli nie ma wiedzy, nie ma narzędzi, nie ma w ogóle świadomości, w jaki sposób inaczej niż dotychczas może zarządzać tymi pieniędzmi, no to nawet jeśli dostanie tysiąc złotych podwyżki, wystarczy mu ona na miesiąc albo dwa. <laughs> Pamiętajcie, jak pracownik nie jest odpowiednio przygotowany, to jak dostanie tysiąc złotych podwyżki, to się zachłanny zrobi i powie po miesiącu albo dwóch, więcej podwyżki dejcie.
To jest znany problem polskich przedsiębiorstw. Za dużo podwyżek dają o tysiąc złotych. Dlaczego? Bo taka dodatkowa kwota w budżecie podnosi szybko jakość życia. Standard życia jest natychmiast konsumowana. <laughs> Za chwilę w ogóle śladu nie ma po tej podwyżce. Ja chciałem, ja chciałem zobaczyć, jak przy, naprzeciwko tej doradczyni staje koleś, który mówi, ona mówi, przyjrzyjmy się panu budżetowi, pa, pana budżetowi. On mówi, ja mam tylko, ja mam dwie pozycje. Jedzenie i kokaina. Co pani sugeruje, że powinienem obciąć? <laughs> Jeżeli pani powie kokaina, to to jest błędna odpowiedź, ponieważ ja pracuję po szesnaście godzin. Ja nie mogę kokainy wyciąć. Więc jakie są inne opcje? Proszę mi pomóc. Ja nie mam hobby. Ja, wszystko idzie w kokainę. Pani mówi, pan mi wygląda, jakby pan, pan mógł schudnąć. Mógłby pan zrzucić troszeczkę kalorii? Trochę mam za dużo kilogramów. Ja jeszcze nie jestem w stanie wszystkich żeber policzyć od tej kokainy. Pozbądźmy się paru, pa, pa, paru kilogramów. Ile pan waży? Wedle na oko ma pan metr dziewięćdziesiąt i waży pan czterdzieści kilo. W związku z czym tniemy jedzenie. Inaczej, inaczej nie poczuje pan podwyżki. Podaję życiowe przykłady. Mówię, uważasz, że nie stać się na to, by odkładać dwieście trzysta złotych miesięcznie, ale spłacasz raty za iPhone'a, komputer czy pralkę. No i mówi, czemu nie odkładasz pieniędzy, tylko spłacasz pralkę? Jak możesz pralkę spłacać? Więc radzę, jak skończysz spłacać, to tę samą kwotę dalej odkładaj właśnie po to, żeby w przyszłości nie musieć posiłkować się zakupami na raty. No tak, bo jak kurwa kupię pralkę za gotówkę, odkładając dwieście złotych miesięcznie, to za taką przeciętną pralkę w tej chwili to się zapłaci tysiąc siedemset złotych. Czyli co? Czyli mam odkładać po trzysta złotych, tak? Czyli na pralkę będę odkładać przez pół roku. I potem jak wydam te tysiąc osiemset złotych na pralkę, to na iPhone'a, który kosztuje cztery tysiące, mam zbierać kolejny ponad rok. I trzeba się modlić, żeby nie miał żadnych innych nagłych wydatków, które wymagają interwencji, no bo inaczej, no to sorry, <laughs> wracamy do rzeki, nie? Chodzi o to, żeby zacząć od takiego małego wyzwania, bo my bardzo często przeceniamy swoje możliwości w krótkim czasie. Mówimy sobie, od kolejnego miesiąca odkładam pięćset czy tysiąc złotych. Często mówicie sobie, że będziecie odkładać pięćset albo tysiąc złotych, a dotychczas nie udało nam się odłożyć nawet dwieście złotych. Bardzo szybko się demotywujemy, tłumaczy ekspertka. Zamiast po prostu rozłożyć coś na dłuższy czas, być cierpliwym i powiedzieć sobie, skoro mnie nie stać na dzisiaj, to ja sobie zobaczę, ile miesięcznie odkładać, żeby sobie takiego iPhone'a kupić. Chcemy mieć go już dzisiaj. A lepiej zacząć odkładać, bo wtedy nawet jeśli po drodze wydarzy się coś złego, to nie mamy żadnego zobowiązania. Mówimy sobie, Nie muszę, mogę poczekać. Pamiętajcie, jak wam się spierdoli lodówka, nie powinniście kupować lodówki na raty, tylko powiedzieć, będę przechowywać jedzenie u sąsiadów. Aż nie odłożę, bo muszę za gotówkę tą lodówkę kupić, nie? I zwróćcie uwagę, że za te złote rady, które my dostajemy tutaj w Onecie za darmo, pan prezes płaci. Ciekawe, czy płaci mniej, czy więcej niż za waszą podwyżkę. W tym roku nie będzie Majorki. Długotrwały strach o sytuację materialną może w dłuższej perspektywie czasu przełożyć się na depresję, no bo to jest permanentny stres, lęk o to, co będzie. Kiedy wstydzę się tego, że mi brakuje pieniędzy, mimo że zarabiam w sumie nieźle, warto poszukać rozwiązania w sobie, a nie w szefie. Zrobić sobie autoanalizę, poczytać o tym, jak sobie z tym poradzić, radzi ekspertka. To wtedy właśnie przychodzi ten moment, kiedy zaczynamy weryfikować wszystkie swoje wydatki, zbieramy rachunki, patrzymy, z czego można zrezygnować. Zaznaczę jeszcze, że nasz stosunek do statusu majątkowego jest pokłosiem braku edukacji przez dziesiątki lat. Tak naprawdę jesteśmy cały czas społeczeństwem na dorobku. O! Krzysztof mówi, że w tym roku na wakacje pojedzie z rodziną do rodziców pod Grodzisk Mazowiecki. Ciężko jest zrezygnować z nawyków, z pewnego poziomu życia. Trochę wstyd przed rodziną, że trzeba jednak zacisnąć pasa. Ale jak się zastanowić, to te dwa samochody nam wcale niepotrzebne. Drugi zawsze stał w garażu. No i będziemy bardziej eko. Raz jeszcze przypomnijmy, Krzysztof nie istnieje. Ja wiem, że Real to czyta na bieżąco, ale to brzmi tak, jakby się zapętlił. Tak, ponieważ ten artykuł dosłownie powtarza niektóre cytaty. Niektóre z tych rzeczy padają już trzeci raz. Ja bym chciał zobaczyć informację, że to jest artykuł sponsorowany, ale to jest coś, co oczywiście się nie pojawia. Że cały ten artykuł tak naprawdę jest reklamą Izabeli, bo to jest dobre miejsce, żeby się szefy zainteresowały. Najgorsze jest to, że wiele wskazuje, że ten artykuł został napisany przez żywą osobę, ponieważ podpisana jest pod nim Anna Fryderychowicz, która z tego co widzę istnieje, nie? Izabela Kulesza, edukatorka budżetu domowego i certyfikowana trenerka mentalna pomagająca zarządzać budżetem domowym tak, aby w portfelach zostało więcej pieniędzy. Wszystko po to, aby podnieść jakość i standard życia poprzez realizację najskrytszych marzeń. Odczarowuje budżet domowy, udowadniając, że pieniądze łączą, a nie dzielą ludzi i są przepięknym narzędziem do czynienia dobra. Autorka publikacji poradnika? Budżet domowy, od czego zacząć? Przygotowanego dla mieszkańców i mieszkanek Gdańska w ramach Tygodnia Bezpieczeństwa Ekonomicznego na zlecenie Gminy Miasta Gdańska. Uuu, pani ciągnie z publicznych pieniążków na te swoje pierdolety. Izabela Kulesza, wdzięczni za obfitość. Chcesz mieć kontrolę nad swoimi pieniędzmi, bo twój budżet się nie spina? Masz wrażenie, że wydajesz za dużo? A może wracasz ze sklepu, wchodzisz na konto i zastanawiasz się, gdzie się podziały twoje pieniądze. Znalazłaś się w odpowiednim miejscu i czasie. Zobacz moją ofertę. Zostałam certyfikowaną trenerką mentalną u Jakuba B. Bączka na Akademii Trenerów Mentalnych Online. O Jezus, o Jezus. Konsultacje indywidualne. Ile kosztują? tysiąc dwieście złotych, żeby pani mi portfel uporządkowała? Tanioszka. Warsztaty edukacyjne?
No niestety obfitość nie dopisała i warsztaty nie mają opisu. Szkolenia dla firm. Jestem pracodawcą, wykrzyknik. Strona nie została znaleziona. Trening mentalny. <laughs> Po tym treningu zostajesz kwisatz Haderach. A, to tłumaczy, dlaczego, dlaczego to jest dla kobiet. Ona Bene Gesserit szkoli. Na czym polega trening mentalny? Trening mentalny to proces, podczas którego krok po kroku budujesz pewność siebie i poczucie własnej wartości. To przekłada się na sposób, w jaki zaczynasz o sobie myśleć. Dając sobie prawo do porażki, nie oceniając tego jednocześnie negatywnie, ucząc się koncentracji i wyrabiając w sobie nawyk zwyciężania. O, nawyk zwyciężania. Mm, potężnie. Zaczynasz osiągać wewnętrzny spokój i balans w codziennym życiu. Proces ten doprowadza ciebie do momentu, w którym zaczynasz akceptować i lubić siebie, masz odwagę działać pomimo lęku. Wierzysz w realizację swoich marzeń i czujesz, że masz wpływ na swoje życie. Stajesz się wewnątrz sterowna, sterowny. Osobiście przeszłam tę zmianę. Zajęło mi to wiele długich lat. Gdy trafiłam do Akademii Trenerów Mentalnych, zdałam sobie sprawę, że ten proces mógłby przebiec o wiele szybciej, gdybym wcześniej poznała odpowiednie narzędzia i metody pracy. Zapraszam ciebie w tą przepiękną podróż w głąb siebie, do której nic już nie będzie tak samo. Wybierz opcję dla siebie. Trening mentalny trzysta złotych, pakiet trzech sesji siedemset pięćdziesiąt złotych, pakiet pięciu sesji tysiąc złotych. Skumajcie tę jedną rzecz, nie? Ceny, które ona tutaj podaje, to są de facto ceny na poziomie terapeuty. Takiego, wiecie, licencjonowanego terapeuty. I zamiast pójść na terapię, która być może pomoże wam się uporać z większą ilością rzeczy, wy idziecie do pani, która przeszła trening mentalny. W sklepie są kursy, możecie za stóweczkę kupić sobie webinar albo mini kurs online przekonania na temat pieniędzy, finanse w związku i dokumenty bezpieczeństwa, mini kurs online, <laughs> trening mentalny junior. O, kocham. Kocham, naprawdę. Molto bene. Wyślij swojego juniorka do mnie, no. Ja ci go przetrenuję. Mamy też certyfikaty. <laughs> Mają mózg i mają hashtag mental power. Ja sobie takiego JPEGa mogę ściągnąć i wpisać Ralinder, Ra, Ralindelowicz i tyle będzie. Ja jebę, nawet ten podpis jest po prostu obrazkiem. Zwróćcie uwagę, że te podpisy na wszystkich tych obrazkach wyglądają dokładnie tak samo. Ale słuchajcie, ma liść dębu, więc jej ufam. Jest różowy, więc dla kobiet. Dwie nieskończoności u Caroline Dakrowa. Pojedyncze nieskończoności Duc, Flavius, I M Bear, Adam Lendas, Michał Gajek oraz Aleksander Bratkowski.
Osoby dające pizzę: Pawłowski, Ranafe, Dawid Korzeniowski, Konrad, Chrysku, Marok W, Samryn, Fingal Shamisen, Puchcio, Strażnik Sanktuarium, W Z K i Janek, zero jeden A dziewięćdziesiąt osiem a, oraz Ala Marciniak. Dawczynie kawy z ciastkiem: Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Grub Mefisto, Zygmunt Brzęczek, Andrzej Dubiel, Jacek Stolarski, Radamor, Wiktor Okowski, Marcin Lalak, Borsuk Cukrowy, Adrian Mrozik, Smutny Michał, Michał Skoczyński, Prometeu, Hypatia, Eryk Foss, Chris Poland, Aidan Chris, Silius, Bartosz Lewicki, Bartłomiej, Bechanort, Erbirk, Maria Banani, Liczkoś oraz Szefo. Dawczynie kawy: Kropster, Jaros Lublina, George Soros, Szkola Meldor Kyczyński, Miejscowy, Proton Nowy, Archipenkrator Wszechkosmobytu, Iza Krzyżowska, Mapkowicz, Jumkersjum, Makar Jasiński, Wędzone Tofu, Patryk sto dwadzieścia osiem, Kenny Dress, e, Tomuś, Adam, Jasiu dwa, Dom Egg, Hagdon, Usagi, Nat, Miku trzydzieści dziewięć X, Kartograf oraz Filip Stefaniak. I wreszcie osoby dające herbatę: Arkadiusz Gumiński, Piotr Kozioł, Lakardar, Eciepecie, Antybrister, Jakub Zdziel, Empathy Master trzy tysiące, Bonboni trzy, Hubert Mazur, Bartosz Zawadzki, Homoverum, Marchew Zwyczajna, Tomasz Olszewski, K D B M trzydzieści dwa, Monika Piechocińska, Kot Gruszka, Łukasz Ciesielski, Dawid Kozłowski, Miru, Łukasz Pluskota, Adrian Wróbel-Misiek, Daru, Mirach, Łukasz Klodin, Sony Link, Lucy, Zylwonok, Sęcikoły, Koci Pilotaż, Tyle Przegrać, Bochenek, Aniela M, Mapi Pie, Aneku, X L S, I C czterdzieści siedem, Depolan, Relilos oraz Fejnerw. Kocham, kocham. Cieszę się, że ostatnio mogę tyle radości z wami dzielić. To jest najlepsza część tego streamowańska. To, że mogę z wami dzielić radość. Jesteście super. Jesteście amazing.